Siemanko kochani, widzimy się w następnym odcineczku z The Walking Deada. Będziemy eksplorować naszą namiętną posesję. Czy ja... Nie, dobra, wiecie co, może na razie przestanę trochę strzelać. Zacznę trochę dźgać. Zobaczymy, co nas czeka tutaj. Jest tu jakiś boys band, super sprawa, uwielbiam boys bandy. Kluczyka na pewno nie mam, wiadomo. Jest tu coś wartego eksploracji. Ogólnie miejsce jest ogromniaste. Więc może i coś by się znalazło. Czy coś tu mogę wziąć? Nie. I tam też iść już nie mogę. Dobra, więc nie będziemy się chyba tym piechtolić dalej. Pójdziemy sobie prosto po prostu w eksplora tamtej strony, bo chyba tylko tam się da iść tak naprawdę. Wiecie co? Chciałbym sobie coś wszamać i ewentualnie się wyleczyć, bo słabo z tym u mnie. Co my tu mamy? Piwo? Voodoo Cola. Czemu to helta odejmuje? Co jest takiego kurde złego w coli? Bez sensu. Mam coś? Sardynki. O, staminę też daje, a helpa też odejmuje. Bez sensu. Co ja mam na helpa? Na helpa mam same gówno. To co? O, Biblia. Kurde, dirty bandage, let's go. Owijamy się. A nie, bo ja chyba nie mam jak... Nie, czekajcie, zobaczę, czy mi się coś zregeneruje, czy to jest już takie życie... Ten plecak mi przeszkadza. To mi się chyba nie regeneruje, wiecie? I to jest duży problem. To jest bardzo duży problem. Oh no! Na szczęście ugryzł bandaż. O, i dupa. O, to jest moje życie. Jak ja mam sobie zregenerować życie? Nie mam tutaj nic, co by mi zregenerowało chociaż trochę życia. To, glue. Klej? No niespecjalnie. Czemu w ogóle jedzenie odejmuje życie? Dla mnie to jest chore. Dobra. Nic, no idziemy na takim życiu, jakim jesteśmy. Nic z tym nie zrobię na razie. Wypadałoby znaleźć coś porządnego, ale nie wiem, co w sumie regeneruje życie. No pewnie jakieś apteczki, leki, painkillersy, coś takiego, ale nie widziałem tego zbyt dużo w grze, szczerze mówiąc. Ej, tam jest klucz! Pytanie do czego? A, to jest do tej klatki na cmentarzu, to wiem. Co to? Medicine. Max health, dawaj to. Łykam wszystkie jak draże. Dobra. Kluczyk, chowamy. Pięknie. O, kolejny sejfik. Czemu ta latarka nie świeci? Ja pierdykam. Kolejny sejfik tutaj mamy. Kodu oczywiście nigdzie nie uświadczymy. Dobra, poszliśmy w tą stronę, to chyba idziemy w tą stronę. Czy to już wszystko, co nas tutaj czeka? Tego szczerze mówiąc nie wiem.
Nie, tutaj już nie można iść. W takim razie odbijamy. Tam jaki wieżowiec w ogóle, kurde, prawie że drapacz chmur normalny. Czy chłopaki z boys bandu coś dla nas mają? Wiecie co? A co ja tu mam? To jest strzelba. Ja <gasps> mam jeszcze strzelbę. A siekierę też mam? Mam siekierę. Dobrze. To dobrze. Siekiera ważna rzecz. Panie, daj pan trąbkę. Ech. Oh, no. No. Ech. No nie mogę się nawet wdrapać. Ech. Ech. Dobra, nie mogę olać. O, tam jest jakiś piknik. Ej! No nie gadajcie, że nie mogę tu przejść. Da idiotas! Czemu niby nie mógłbym tam pójść? Czy ja tu miałem przyjść tylko po ten kluczyk? Naprawdę? Naprawdę nie mogę już tam dalej przejść? No nie mogę. Skakać się nie da. No przecież to wygląda jak takie miejsce do lutowania. Dobra, widocznie na tą chwilę giera nam nie pozwoli. Tepam się, zobaczymy się na miejscu. ZW. Okej, jesteśmy. Jesteśmy, słuchajcie. I teraz kluczyk i klik. No, <laughs> podaję jakby trafiłem. Okej. Co tutaj nas czeka? Jest tu coś? Hello? Niespecjalnie widzę tutaj dużo rzeczy. Są w ogóle... O! To się przyda. W sensie to są jakieś tam te znajdźki czy coś. No ale nie, no nie mówcie, że ja tutaj szedłem tylko po tą znajdźkę, czyli ja faktycznie coś tam dalej miałem znaleźć? No fucks given, nie wierzę w to. Czy ja miałem światełko? Miałem coś zrobić z lampionem? Nie, nie mogę nic z tym zrobić. A, tu coś mamy. Save to journal. O, dobra.
Henri, I found two more exiles wandering around the north. Was able to get them to safety, get them supplies.
Path of Exile.
They said it's getting ruthless on the other side of the more people exiled.
Dobra, olać. No, olać. Już.
We are making a difference out. We're going to need mudslinging post.
Difference. Need more help.
Umbra rips them down when I'm sure you've noticed.
Imposter. Amber Rips.
I know you want to simplify our system, the tower cash run.
I'm sure you've noticed. I know you want to simplify our system.
The Sinclair cash I ain't on when there's something for you.
Bla, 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 bla. Nawija, nawija, nawija.
This way, I can keep my distance.
Zamknij się.
Our resident Picasso, I know I'm biased.
Zamknij. Przestań.
Maybe you can sit for a portrait with same deal with the cash.
Jezu. What the fuck? Ile jeszcze?
Maybe.
Się rozgadała. Co mamy teraz robić? Tom the tower. Use the drawing to find the tower cage and retrieve the intel. Travel to Via Carola. Dobra, będziemy w nowej mapce, ludziska. Nowa mapka czeka. Możemy sobie zobaczyć, co będzie w nowej mapce. Uff. W ogóle jestem ciekaw, czy w tej grze są jakieś, nie wiem, ultra zombie, wiecie, o co chodzi? Normalnie to chyba kanonicznie to niespecjalnie, ale to jest gra, mogli zrobić coś takiego. Wow. Dobra, niech się wczyta wszystko. Jesteśmy. Save to journal.
Now is not the time to be part of.
Co? Nie, no ja naprawdę nie mogę to z tym skipowaniem po prostu, to jest tragedia i ona będzie tak gadać znowu, ten odcinek jest tylko o gadaniu.
It ensures it do not commit to, and you will not within our wall, within our wall.
Latarka? Świeć. Kurde, nie daje zbytnio światła. <clears throat> Łyżka! My wiemy, na co stać łyżkę. Oj, my wiemy. Kto wie, ten wie. Ja wiem i wy wiecie. Nie no, znowu będzie gadać?
Maybe not. If she will say and do, she will not treated her, yet she did not.
Nie, nie. Ale muszę to zbierać, a nuż mi się odblokują potem jakieś właśnie kody czy coś do tych sejfów, inne rzeczy takie.
She tried. Oh, how trick. Do not. If you assist her, you will leave us to do not wish.
Nie wiem w sumie, może i tak będzie, może i tak nie będzie. Przestań w końcu gadać, bo już nie mogę, sam nawijam. No, dobra, więc idziemy. Ciekawie tutaj w sumie. Jest kibelek. Nawet fajna miejscówka się wydaje. No nic, poczęstujemy pana. Leci samolocik. Nie. Wystarczy jeszcze na jednego. Też jesteś głodna? I... Nie. No i dupa. Poczekaj chwilkę. Jak sobie poradzi ten? Uuu. Uhuhu, dobrze sobie radzi. Wytrzymały zbytnio nie jest, ale radzi sobie dobrze.
Who's sneaking around?
I'm sticking.
What was that?
<laughs> Nie wiem, że to była butelka. Spokojnie, co tam? Możemy porozmawiać? Dzień dobry. Czy ty jesteś friendly? Bo ostatnio miałem taką jedną znajomą i ona nie była. I wiesz, co się z nią stało?
Nothing better to do?
Skończyła marnie. Jeżeli ty nie chcesz skończyć marnie, to lepiej zejść mi z drogi. Bo on młoda.
That's the tourist?
I co wy tu w ogóle robicie?
Doesn't look so tough.
I don't look tough? Wiesz, co ja potrafię zrobić z tego drewna? Wiesz co? Dom ci postawię. Ale wolę go wyrzucić do śmieci i mieć z niego materiały. Ponieważ tak to działa. Tu coś jest? Nie. Dobra, nie chcę z wami na razie gadać. Na razie. Na razie. Na razie zbieram drewno. Jeszcze pogadamy. Ale to nie jest ten moment, ok?
Co ty robisz? Co ty strzelasz? Nie strasz mnie. Pojebało cię do reszty? Czy tu ludzie chodzą? Co ty strzelasz? Odsuń się, Jezu.
Who's there?
Zder. Głuchy telefon się bawisz, bo akurat znalazłem jeden. Idziemy tam. Nie, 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 nie idziemy tam. Tego już nie podniosę. Mam w dupie te kartki. Dawaj to. Pójdziemy sobie w tą stronę. Fajki mogę olać. Ale ostrze. Ostrze sobie ząbki. Nie. Nie. Won. Nie denerwuj tam mnie. Staminę sobie muszę trochę odnowić, wiecie, nawet kosztem życia, bo w sumie ta stamina to tutaj też jest bardzo ważna. Czy to mi stamina? Tak, zrespi mi staminę, to dawaj. O, dobra, zrównoważyło się, już jest trochę lepiej. Yo! Co my tu mamy? Buta wezmę kolejnego, to się też przyda, bo to możemy sobie tam, wiecie, rozkładać i może z tego potem robić nowe bronie. I jeszcze raz to znalazłem, więc też sobie wezmę. Ja się nie potrafię się odpędzić od lutowania w takich grach, to jest niewykonalne po prostu. Nie da się. Jak ja miałem tego nie podnieść? O, tu jest kolejna rzecz. Jak ja mam tego nie wziąć do plecaka, nie schować i potem nie rozjebać? No nie da się, no. Mam duszę po prostu scavengera. Elo, mordo! Ale przekręcimy się śruby. Bęc, o, bęc, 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 bęc. Kłódka. Tego wbiję, tak? Bęc i bęc. Ale kombo. O, zepsuło się. No super, to faktycznie nie jest zbytnio wytrzymałe. Tak, jeżeli się zastanawiacie, co będzie w reszcie odcinka, to chyba właśnie, kurde, trochę po prostu popatrzę, co my tu mamy. Może jakąś losową aktywność znajdziemy? A jak nie, to questem zajmiemy się już następnym. Kurde, czy mnie... Nie, chyba raz mnie tylko ugryzł zombiak, nie? Naprawdę jestem. Już się wyskilowałem. Tak uważam. Nie wiem, co wy myślicie. Możecie mi dać znać w komentarzu, czy według was też już jestem prosem i po prostu rozwalam te zombie jak chcę, czy jednak jeszcze nie. Ua, to jest shotguna. Bierzemy. Nie wiem, ile już tego podniosłem, ale co najmniej dużo. A tu jest łódka już do wyjścia. No ja nie chcę jeszcze wychodzić chyba. Dobra. Nie, tu nic nie ma. Dobra, słuchajcie. Pójdziemy jeszcze, obczajmy ten garaż. Się wynoszę. I się wynoszę i kończę. To będzie tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek.
Oj, oj. Oj, pani to chyba zabłądziła. Ewidentnie. Mamy tu coś? Co? You are in infection territory, you will be shot on sight. <gasps> Ale jaja. Ale ja tu mam fajne rzeczy. Zabieraj to. To jest amunicja. To jest sobie. Kurde, no mam nadzieję, że mnie nie zastrzelą jednak, nie? Zatem co to za fraction territory, jak tutaj wszyscy nie żyją? Nie mam racji? Co to? Co to jest? Co to jest? Chemistry VR, dobra, a to? Jerry Stick. <gasps> To jest food. Biorę. Co? Niedobre było? Mogłeś mówić, że niedobre. Ja i teraz życia już w ogóle nie mam. Teraz jak ktoś będzie chciał we mnie strzelać, to mnie na hiciora zjedzie. A to? O, dobra. To olać, to bierzemy. Na odwrót, prawda? Na pewno na odwrót. Max stamina plus 20. To jest dobry shit. Co tu się dzieje? Dobra, to mogę olać. To sobie odłożymy. Wspinamy się na górę. Mam nadzieję, że mnie tam serio nie zestrzelą. Hops, hop, hop, hop. Nie widzę, żeby tutaj ktoś był. Chociaż? A to ząbek mnie zobaczył, ale on się tu nie wespnie, więc chyba nie ma z nim problemu. O, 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 o! E? Zajebiście. Ja to jestem kurwa magik. Ale nie w takim sensie. No jasny gwint. Co? I on do mnie przyjdzie? Dobra, wiecie co? Raz gorzej śmierć. Jak się nie uda, się nie uda. Wiem, że miałem już kończyć. Dawaj się tu. O kurde. Dobra, jak tu jest dużo. Nie, nie widziałeś mnie. Cholera, widział mnie. Usnijmy. Oh fuck. You are fucking stupid. Uhuhu! Ale jaja. Dobra. Ale wam zrobię cliffhangera. <laughs> Resztę zobaczymy w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Na razie.